Muszę powiedzieć, że długo to trwało, ale skończyło się to ten kłopot, czy to tytułowanie leśniczowa, leśniczyna, albo tak w ogóle. Teraz już jakby doszliśmy do tego punktu, że my jesteśmy pani leśniczy. No i nie mówią do mnie, zazwyczaj nie mówią do mnie pani leśniczy, tylko szefowo. Dlaczego zostałam leśnikiem? Tak naprawdę to chyba do końca sama nie wiem. Myślę, że ogromny wpływ na moją decyzję miało to, że w czasie, kiedy trzeba było podjąć decyzję o dalszym kształceniu, o wyborze szkoły, zamieszkaliśmy z rodziną w Starych Jabłonkach. I tu siłą rzeczy spotkałam wielu leśników, pracowników nadleśnictwa, kilku poznałam bliżej. Jakoś mi się tak to wszystko bardzo spodobało, te ich opowieści, no i to, że tu Stare Jabłonki są położone centralnie w lesie, że tak się zapuszczałam coraz dalej i jestem trochę odludkiem i pomyślałam, że to jest właśnie miejsce dla mnie, to jest praca dla mnie, że ja się na pewno znajdę w tej pracy i w tym środowisku. No, po skończeniu technikum leśnego zostałam przyjęta na staż do nadleśnictwa i trafiłam do Białych Błot, gdzie pani Halina Aftowicz była leśniczym. No i w tym miejscu muszę powiedzieć o pani Halinie, bo to była kobieta wyjątkowa, nieprzeciętna, która w tamtych czasach, od tam 50 któregoś roku była leśniczym. To wtedy był naprawdę ewenement. I jej naprawdę było niełatwo. I pierwsze, co mi powiedziała, że jeżeli będę chciała zostać w tej profesji, to muszę się 2 razy więcej starać niż mężczyzna. O mężczyźnie to tam zawsze się jakoś uda, a my jeszcze musimy udowadniać, że my jesteśmy na odpowiednim miejscu, że damy sobie radę, dajemy sobie radę. No i tak było. Nauczyła mnie bardzo dużo, bo ja przyszłam ze szkoły to tylko z taką głową pełną teorii, a tej praktyki to nauczyłam się od niej i ona była wymagająca, rzuciła mnie na głęboką wodę i myślę po latach, że to był super, super pomysł, bo musiałam się stać taka samodzielna. Nieraz zabłądziłam w lesie, nie było wtedy GPS-u, komórki, nikt nie przyszedł mi z pomocą.
Ale szybko tak jakoś to wszystko, wydaje mi się, opanowałam. Po 4 miesiącach mój staż się skończył, zostałam podleśniczym, potem inżynierem, potem leśniczym technologiem, no i po 4 latach zostałam leśniczym, co w tamtych czasach no, to tak było takie dosyć no, niecodzienne, bo byłam młoda, sama, no ale kierownictwo mi zaufało i myślę, że się chyba nie pomyliło. Mój dzień pracy zaczyna się zazwyczaj koło godziny 7, chociaż nie codziennie, bo uwarunkowany jest tym, czy przyjedzie ktoś wcześniej po drewno, czy nie wiem, ja muszę jechać coś tam szybciej sprawdzić przed 7. Później zazwyczaj codziennie spotykam się z koordynatorem ZUL-u, gdzie omawiamy, co tam robimy, jakieś uwagi, nie wiem, spostrzeżenia. No a w trakcie dnia, no to cóż, odbiórka, wywóz, nie wiem, przejście płotów, no dziesiątki rzeczy, o których ja nie umiem powiedzieć, bo ten dzień nie jest podobny do dnia. I rzadko się zdarza, żeby kończyć pracę o 15. Zazwyczaj nikt nie patrzy na zegarek, pracując w lesie. Więc no, takie to są intensywne dni, zaskakujące czasami, bo zaplanuję sobie coś innego, a wyjdzie, że muszę zostawić tą czynność, a zająć się czym innym. No mój dzień pracy jest taki intensywny, powiem. Sporo czasu zajmuje tak zwana papierologia, której chyba nikt nie lubi, natomiast trzeba ją wykonać. No najbardziej interesuje mnie, pasjonuje, najbardziej lubię poświęcać czas hodowli lasu, czyli przejść uprawy, przejść młodniki, zobaczyć, czy tam, nie wiem, gdzieś w młodniku nie bytuje zwierzyna, czy nie trzeba poprawić płotu. Generalnie takim konikiem to jest hodowla lasu. Bo to, co wytniemy, co wyjedzie, to już jest zapomniane, tego nie ma. Natomiast później od początku, sadząc las, pielęgnując, prowadzimy to pokolenie i nie bez kozery mówi się, że o leśniku, o leśniczym świadczą jego uprawy, młodniki i drzewostany, które po sobie zostawia. Kiedy zaczynałam pracę w Nadleśnictwie Stare Jabłonki, leśniczym była pani Halina Aftowicz, ja do niej dołączyłam i oprócz nas nie było nikogo. I muszę powiedzieć, że było to taką wtedy, tak mi było czasami smutno, jak jechałam jako młody pracownik na szkolenie albo jakąś wycieczkę i byłam jedyną kobietą i mieli zawsze problem, co ze mną zrobić, bo to oddzielny pokój, bo to takie właśnie problemy. Ucieszyłam się, kiedy do mnie jakby dołączyła Asia Latkowska, która została leśniczym w leśnictwie Draby.
I mam nadzieję, że chyba to właśnie my, na pewno pani Halina, a potem my otworzyłyśmy taką jakąś bramę i dziewczyny zaczęły napływać do naszego nadleśnictwa i w tej chwili pracuje nas w terenie 6, plus mamy jeszcze stażystkę Magdę, która mam nadzieję, że też zasili kiedyś szeregi służby terenowej w jakimś nadleśnictwie. Moją koleżanką tutaj przez ścianę w kancelarii, a również jesteśmy sąsiadkami, jeśli chodzi o położenie leśnictw, jest Ania, która jest leśniczym w Gąsiorach. Z Anią współpracuje nasza najmłodsza koleżanka Natalia. Ze mną współpracuje Ola już od kilku lat. Współpraca układa się nam, myślę, że bardzo dobrze. A oprócz nas jeszcze na drugim obrębie jest leśniczym Agnieszka i podleśniczym jest również Ola. I myślę, że tutaj nie powiem, że kobiety górą, ale nie ustępujemy w niczym mężczyznom i myślę, że chyba tak to będzie, że tych kobiet w lasach będzie coraz więcej, bo i na uczelniach leśnych, i na staże tutaj zgłasza się coraz więcej dziewczyn. Jak wygląda współpraca z mężczyznami? Może to się zaczęło od tego, że jednak jak byłam w średniej szkole na 30 kilka osób, było nas tylko 5. Także siłą rzeczy obracałyśmy się cały czas w kręgach chłopaków. Trochę tak powiem, no może nie stałyśmy się chłopczycami, natomiast no, uwarunkowało to potem nasz jakiś tam, nie wiem, rozwój, podejście do pewnych spraw. Jeśli chodzi o pracę w terenie i nie wiem, nadzór, wymagania stawiane podwładnym czy pracownikom Zakładu Usług Leśnych, to myślę, że radzę sobie tak samo jak mężczyzna. No nie powiem, zdarza mi się czasem podnieść głos albo tam użyć niecenzuralnego słowa, ale pracownicy wiedzą, że to już jest wtedy ten punkt, że już nie mogą przeciągać dalej. To już jest po prostu koniec. Ale to jest naprawdę rzadkość. Zazwyczaj mam swoją taką inną metodę, może będzie, ktoś powie, że jest śmieszna, ale ja wtedy mówię, no ja w pana wierzę, pan jest najlepszym do tej czynności, jeśli nie pan, to kto to zrobi lepiej? No i tak trochę wpływam na ich, nie wiem, ego, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć i zdarza mi się to i w stosunku do, nie wiem, do kierowców, do pilarzy, no i jakoś to po prostu, jakoś to idzie, jakoś to zdaje egzamin.
Cóż mogę powiedzieć na koniec? Dziewczyny, przychodźcie do lasu. Jest naprawdę, to jest, jeśli macie w sobie taką ikrę, nie wiem, czujecie, że mogłybyście w tym być dobre, to nie powinnyście mieć żadnych kompleksów, bo radzimy sobie dobrze. Kierownictwo postrzega nas już też nie jako takie, nie wiem, coś dziwnego, takie pewnie się znudzi, odejdzie, tylko po prostu jak równorzędnych pracowników, czy to kobieta, czy mężczyzna, to nie ma znaczenia, jest albo dobry leśnik, albo nijaki.